Co wy tu robicie? Wy znacie, że wam grozi za rozprostrzenienie jakiejś informacji o Skajku? A wy wiecie, co grozi zatrzymanie człowieka bez jego zgody? Chcę go zobaczyć! Zawtra. Zabieram go stąd. Musi być w Polsce. W szpitalu. Jemu tutaj jest lepsze. Nie macie do tego prawa. Kapitan Barowski podpisał z nami kontrakt i my im pełne prawa i rozporządzać. Nawet jeśli, to to było trzydzieści lat temu. Dоговор есть договор.